Dopowiedzieć jedno zdanie bardzo istotne, które mi poprzednio umknęło, wspominając kolegę Edwarda Kinasa. Otóż Edward Kinas był moim poprzednikiem na stanowisku prezesa Pomorskiego Związku Żeglarskiego i wiele tych pomysłów, tych rzeczy, które teraz realizujemy, które wcześniej realizowaliśmy, to również wyszło z jego inspiracji i z jego doświadczenia. Do, chciałem jeszcze raz mu podziękować. Dziękuję.
Proszę Państwa, przechodzimy do drugiej części naszego dzisiejszego spotkania, mianowicie do formalnego otwarcia sezonu żeglarskiego roku dwa tysiące dwudziestego. Ja chciałbym zwrócić uwagę, że specjalnie zacumowały tutaj dwa jachty, jacht Ali, na którym podniesiona zostanie bandera, i jacht Ośrodka Szkolenia Żeglarskiego Marynarki Wojennej i jacht Hetman, piękny, mahoniowy, klasyczny jacht. Zresztą tutaj zobaczyłem komandora Pinkiewicza, wieloletniego dowódcę tego jachtu, człowieka bardzo mocno związanego właśnie z Hetmanem, z tym pięknym jachtem. A galę, banderę na maszt podnosi, podniesie reprezentacja, reprezentacja Jacht Klubu Polski. Będą to młode żegla-, młodzi żeglarze Zosia, Marcel i Kuba. Poproszono mnie, abym specjalnie Was tutaj dzisiaj wymienił jako przedstawicieli społeczności tego niezwykle zasłużonego dla Polski Jacht Klubu i uhonorowanie również dzisiaj honorowanych dwojga żeglarzy, jak również żeglarzy z Marynarki Wojennej w tej chwili stojących na pokładzie Hetmana. Całą uroczystość otwarcia sezonu żeglarskiego poprowadzi pan Leopold Naskręt.
Baczność na banderę. Banderę przygotować do postawienia. Banderę postawić.
Spocznij. O wypowiedzenie tradycyjnej formuły otwarcia sezonu żeglarskiego poproszę panią Joannę Zielińską, pana Krzysztofa Czopka, Bogusława Witkowskiego i pana Michała Kunikowskiego. Bardzo prosimy do mikrofonu. Musicie się państwo jakoś tą formułą podzielić. Tak, chór również jest dopuszczalny. Będzie to już drugi chór podczas dzisiejszej uroczystości.
Nie, dobra, jedziemy. Proszę Państwa, powiemy razem. Pomorski sezon żeglarski dwa tysiące dwadzieścia
dwa tysiące dwadzieścia. dwa tysiące dwadzieścia uważamy za otwarty.
uważamy za otwarty.
Proszę Państwa, właściwie wyczerpaliśmy już program naszej dzisiejszej uroczystości. Dziękuję wszystkim uczestnikom, dziękuję przedstawicielom Marynarki Wojennej, klubów żeglarskich, jak Klubu Polski szczególnie. Dziękuję wszystkim tym, którzy zechcieli towarzyszyć nam w tym dzisiejszym żeglarskim, morskim spotkaniu.
Jeszcze zaśpiewajcie coś, zaśpiewajcie.
Dziękuję szczególnie pocztom sztandarowym, przedstawicielom społeczności harcerskiej, jak również e, przedstawicielom szkoły z Nakła, które, e, którego, której patronem jest właśnie komandor Bolesław Romanowski. Chciałbym jedynie jeszcze dodać, że dzisiaj Wielka Parada Świętojańska, weźmie udział również Zawisza Czarny i Dar Młodzieży, którzy jeśli mocno wytężymy wzrok, to dostrzeżemy go pod żaglami daleko tam w stronę Sopotu. No to jest bardzo taki jedynie cień widoczny.
Tam płynie, tam.
A ja ze swojej strony zapraszam na poniedziałek dwudziestego drugiego czerwca na godzinę siedemnastą na prelekcję na temat komandora Bolesława Romanowskiego, którą będę miał przyjemność poprowadzić w Muzeum Marynarki Wojennej tutaj blisko bulwaru. Także raz jeszcze dziękuję. Dziękuję za uhonorowanie wybitnych postaci, za to, że ta aleja tak bliska jest wszystkim, którym bliskie jest żeglarstwo. Dziękuję serdecznie. I chór Zawisza Czarny na pożegnanie.
Pod żaglami Zawiszy życie płynie jak w bajce, czy to w sztormie, czy w ciszy, czy w noc ciemną, dzień jasny. Kiedy grot ma dwa refy, fala pokład zalewa, to załoga Zawiszy czuje wtedy, że pływa. Białe żagle na masztach, jest to widok mocarny, w sercu radość i siła, to Zawisza nasz czarny. Więc popłyńmy raz jeszcze w tę dal siną bez końca, aby użyć swobody wiatru, morza i słońca. Pod żaglami Zawiszy życie płynie jak w bajce, czy to w sztormie, czy w ciszy, czy w noc ciemną, dzień jasny. Więc popłyńmy raz jeszcze w tę dal siną bez końca, aby użyć swobody wiatru, morza i słońca. Więc popłyńmy raz jeszcze w tę dal siną bez końca, aby użyć swobody wiatru, morza i słońca.
Brawo, brawo, bis! No i tak, jak widać, zakończyła się oficjalnie już otwarcie sezonu żeglarskiego mamy za sobą. Dzisiaj będzie parada o szesnastej. Zapraszamy wszystkich do Gdyni. Jeszcze zdążycie. Ahoj! Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Cały tydzień będą tutaj imprezy w Gdyni odnośnie no, otwarcia sezonu żeglarskiego Dni Morza. Dziękuję bardzo. Czerwony Korsarz, kontradmirał i dowódca morskich drużyn strzeleckich z Gdyni tym razem.